Kornelka jest wesołą, cudowną i mądrą dziewczynką. Jest bardzo inteligentną, wygadaną mądralką. Niedługo skończy 5 lat i to, czego jej w tej chwili najbardziej brakuje, to towarzystwa innych dzieci, ponieważ bardzo kochała chodzić do przedszkola i miała tam swoje przyjaciółki, miała swoje panie przedszkolanki. Choroba Kornelki zaczęła się od serii infekcji. Została zdiagnozowana w kwietniu 2018 roku i od tego momentu praktycznie nie wychodzimy ze szpitala. Kornelka przeszła już serię chemioterapii, wycięcia guza. W tej chwili poddawana jest dalszej chemioterapii, przed nią jeszcze jest radioterapia, autoprzeszczep i ostatni etap leczenia, na który w tej chwili nie mamy pieniędzy i jest to immunoterapia. Dlatego potrzebujemy Państwa pomocy, ponieważ bez pieniędzy na immunoterapię nie jesteśmy w stanie zwalczyć choroby Kornelki, a w tym momencie walczymy po prostu o jej życie, o jej zdrowie i życie.